Tutaj Tomasz Pietrzyk na koniu siwej pokazuje, jak wygląda doskonale rozluźniony jeździec. Proszę.
Jeszcze raz?
Tak. Pokaż to całemu światu. Rozluźniony, doskonale rozluźniony jeździec. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. A bardziej potrafi się rozluźnić? <laughs> No, rozluźnienie doskonałe. Dobra, no pokaż teraz <laughs> spiętego.
Co?
Spiętego jeźdźca pokaż. O, tak wygląda <laughs> jeździec. Muszę to z boku zobaczyć. Spięte.
Rycerz.
Teraz jest spięty, tak? Aha. A powiedz mi, co jeszcze potrafisz?
Nic.
Nie. <laughs> No dobra, ale widzieliśmy spiętego i rozpiętego Tomka.
Jeszcze można
Na niezapiętej siwej, tak?
nie zapięty.
Tak. Dobrze.